Cześć wszystkim, dwieście trzydziesty ósmy odcinek G N M Plus i razem ze mną w studiu są
Mateusz Zdanowicz.
I Paweł Stachyra.
panowie. Pytanie standardowe, w co ostatnio graliście? Zaczniemy może od Zdenia, bo Zdenio grał w grę na Switcha kolejną.
Tak jest, w ogóle druga gra na Switcha, nie jest niespodzianka duża. Um, w przerwie od Zeldy grałem w Splatoon dwa, bo były te testy, stres testy serwerów. Można było grać tylko godzinkę dziennie, tak to dziwnie zrobili, nie wiem czemu. Może w sumie lepsze testowanie serwerów. W sumie to było logiczne, bo wszyscy się rzucają w jednym czasie. W każdym razie to jest, um, to jest to samo co jedynka, wygląda identycznie, gra się w to tak samo, tylko przy czym wyszła mi wada Switcha kolejna. To jest ten podstawowy kontroler, się nie nadaje zupełnie moim zdaniem do, do strzelanek. Strasznie źle mi się grało, gorzej niż na kontrolerze tym podstawowym gamepadzie od Wii U.
Ale to jest problem taki, że zbyt bardzo są rozsta- rozstawione, tak?
Hmm. Jakoś ten analog mi nie pasuje. Chodzi o to, że tak, tak, jakoś dziwnie mi się ogólnie steruje, bo ten drugi analog jest tak na dole, po prawej stronie, a ten na lewym jest w takiej w miarę normalnej pozycji, to jest trochę dziwne połączenie. Um, więc będę musiał kupić Pro Controller za dwieście ileś złotych, hura, pewnie w lipcu czy kiedy to tam wyjdzie.
Jej!
Natomiast, no tak, jeżeli ktoś grał tak jak ja dużo w jedynkę, to ma takie poczucie, że to jest takie duże D L C, bo są nowe bronie i są tam, wiadomo, wszystkie nowe mapy i tak dalej. W, w pełnej wersji będzie też kampania zupełnie nowa i zupełnie nowy tryb fabularny. Natomiast jakby to nie jest zarzut, bo... Znaczy, to by byłby zarzut i czepialstwo, gdyby pierwszy Splatoon był już na Switchu, ale go nie ma, nie? Więc w sumie wolę sequel, taki pseudo-sequel, niż mieliby robić zwykły port jedynki na, na Switcha.
A dwójki nie będzie na Wii U.
Nie, tylko na, tylko na Nintendo Switch.
Mhm.
Co ciekawe, działa w siedemset dwadzieścia p, nawet w trybie tym zadokowanym na, na ekranie, ale sześćdziesiąt klatek, więc kupuję, spoko. Jeżeli ktoś stawia na sześćdziesiąt klatek, to przyjmę nawet siedemset dwadzieścia p. Tym bardziej, że tego jakoś tam nie widać, bo to jest taka kolorowa oprawa. No mówię, ale gra się bardzo przyjemnie, jeżeli lubiliście Splatoon, to dwójka też wam się spodoba. Um, natomiast grałem jeszcze w Night in the Woods. To jest taka, no jak dla mnie najlepsze zaskoczenie, takie indie zaskoczenie tego roku jak na razie. To jest przygodówka, trochę w stylu Life is Strange, jeżeli chodzi o motyw, bo jesteś, grasz nastolatką, która wraca do rodzinnego miasteczka i tam się zaczyna pewna taka tajemnica, że jest morderstwo, jakąś ucię-, uciętą rękę znajdujesz na, na chodniku ze znajomymi. Um, tylko jest taki twist, że to wszystko jest w świecie zwierząt, jest też, znaczy humanoidalne zwierzęta są, grasz kotem, um, który tam chyba został wyrzucony z koledżu, coś takiego i tam właśnie wraca do miasteczka. Fajne jest też to, że mechanika jest jak z platformówki bardziej, a nie jak z przygodówki, to znaczy poruszamy się normalnie w lewo, w prawo, możemy też skakać. Jak tam doskoczymy w różne niedostępne z pozoru miejsca, to odblokowują nam się nowe dialogi na przykład, czy nowe tam że tak powiem, fragmenty historii. No i to jest fajne właśnie w tym gameplayu, że na przykład takie niespodziewane rzeczy się zdarzają. Jak poszedłem na próbę zespołu, w którym kiedyś grała bohaterka, to miałem Guitar Hero normalnie w tej grze i musiałem grać na basie, tak wiesz, wciskać klawisze um, rytmicznie, więc spoko, bardzo fajna gra, jak na razie his- historia się fajnie zapowiada i bardzo fajny klimat. No.
A to jest już pełna wersja?
Jest już dostępny, od, od miesiąca już jest dostępny na, na chyba na konsolach tych P S cztery, Xbox One i na P C, ja gram na P C, więc e, polecam, bo widziałem, że na Steamie ma same dziesiątki w ogóle przytłaczająco pozytywne opinie.
Mhm. Powiem szczerze, jestem zaintrygowany.
No, więc to tyle ode mnie raczej.
I z, z twojej strony to tyle. My razem z Pawłem zagrywamy się chyba od tygodnia dobrze w Mass Effecta Andromedę. No i co tam, Pawle, nowego wymyśliłeś? Im dalej, tym lepiej, bo moim zdaniem tak, pierwsza godzina to bym powiedział, że to jest tragedia.
Czy pierwszą godzinę myślę, że możemy w ogóle odłożyć na bok, bo to jest
Znaczy tragedia, no, nie zachęca do dalszego grania, wręcz musiałem się trochę tak przemęczyć i powiedzieć, dobra, i tak muszę w to zagrać. I po tej godzinie jest coraz lepiej, no i im dalej to, to już w ogóle się fajnie rozkręca, chociaż gra sama ma bardzo dużo technicznych błędów. Już nawet nie mówię o tych animacjach, ale na przykład dzisiaj nawet przed przyjściem do radia rozgrywałem jeden, jedno zadanie, gdzie kluczowa postać w ogóle zacięła się i nie dało się z nią rozpocząć dialogu, więc musiałem wczytać rozgrywkę jeszcze raz.
nie tylko animacje.
Te klasyczne kwestie z tym, że nagle twój tam bohater chodzi jak, nie wiem, jakaś kaczka albo suwa się.
Opęta- opętany.
Mam mnóstwo filmików, może jakiś wrzucę jeszcze na naszego fanpage'a, więc...
Już nie szkalujcie tak <laughs> filmikami.
Oj dobra, no ale jeśli chodzi o fa- fabularnie się rozkręca, chyba, ale ciągle mam takie wrażenie, że to trochę za mało jak na kolejną grę e, ze świata Mass Effecta, bo tak naprawdę patrząc na tych obcych, których spotykamy, to wielu ich nie jest. Nie chcę zdradzać fabuły, ale tak naprawdę to troszkę bieda, nie? Patrząc na to, jak pierwszy Mass Effect ci wprowadzał chyba siedem raz, to tutaj powiedzmy dwie, dwie,
Straszna bieda.
No ale, ale ja śpieszę na ratunek teraz usprawiedliwiam szatanów z BioWare, że jednak w, w Mass Effectie w trylogii masz rasy z całej galaktyki, a tu masz tylko
jedna, trzy.
No tak, to jedna...
jeden region Andromedy, nie? Na początku, więc
Mhm.
Ale wiesz, to nie, nie bo to, to, że oni osadzili to w jednym regionie, w jednej mgławicy, tak? To jest, myślę, że to jest właśnie następstwo tego, że w procesie tam tworzenia tej gry stworzyli tylko dwie nowe rasy.
może, no może.
Bo mam wrażenie, że to jest raczej wtórny tutaj. Natomiast przede wszystkim ja jestem zawiedziony w ogóle, liczyłem bardzo na taką fajną scenę pierwszego kontaktu.
Nie spoilując, nie było fajnie.
Znaczy i problem jest z tym, że nikt tam nie jest, nagle rozumiesz język wszystkich i dopiero po jakiejś pół godziny dowiadujesz się, gra ci mówi, my mamy wbudowany system
Tak.
Tak, tak, to prawda, no.
rozszyfrowywania, nie? I, z jed- i, i przy, w przypadku jednej rasy jest okej, ale w przypadku drugiej nagle rozumiemy ich język i to nie jest w ogóle wyjaśnione.
Brakuje jakiejś tajemnicy.
Ogólnie dużo brakuje takich samouczków, na przykład miałem problem, żeby wydostać się z Nomada, Nomada czyli takiego Mako, jeśli ktoś grał w, w, w trylogię, bo naciskałem przycisk Y i nagle wracałem na swój statek Tempest zamiast wyjść w ogóle. I brakuje takich instrukcji, więc wydaje mi się, że ta gra po prostu jest niedoszlifowana, niedopracowana do końca. Gdyby na przykład wyszła w czerwcu, wydaje mi się, że bardzo dużo można by tutaj błędów było uniknąć i
Ale wydaje mi się, że mm, jakby nie chcieli już opóźniać tej gry, bo w czerwcu e, główne BioWare zapowie nową grę na E trzy na pewno.
No tak, przecież Edmonton pracuje teraz nad nowym I P podobno.
Podejrzewam. I pewnie chcieli... No właśnie.
Natomiast wracając do Andro- <laughs> tak, wracając do Andromedy e, i do Nomada, Nomadem dzisiaj przeleciałem kawałeczek, jak wyskoczył mi, bo coś się <laughs> zrobiło z silnikiem i przeleciałem.
Andromeda dwa. Też miałem tak, że nagle
Generalnie, jeżeli chodzi o silnik, mam wrażenie tak naprawdę, że y, chociaż wiadomo, Frostbite jest dużo bardziej zaawansowaną technologią niż y, Unreal Engine trzy, y, mam wrażenie, że jest bardziej ograniczony. Albo, no, czy widać, widać, że na pewno nie potrafią się nim tak posługiwać. Y, troszeczkę sztywniej mi się gra niż wcześniej mi się grało. Nawet pomimo wprowadzenia tego jetpacka, no, który też ja troszeczkę wyobrażałem sobie jako, to jako, taka, jako taki game changer, tak?
skoku.
Taką, form, taką nową,
Nowa jakość w walce.
no, nową jakość w, tak, w rozgrywce, w walce, która no, troszeczkę mi urozmaici to wszystko. Natomiast tak naprawdę już po paru godzinkach przestałem zauważać, że mam ten...
Ale to wiesz, to takie przejście jak z Wiedźmina dwa do Wiedźmina trzy, nagle też mogliśmy <laughs> skakać, tylko że w przypadku Wiedźmina trochę jednak więcej animacji było.
No tak. <laughs> Tak. I jeszcze wracając troszeczkę do klimatu, do fabuły, do tego, czego mi tam... Bo też mam właśnie takie wrażenie, że jest lepiej z każdą godziną, ale nie jest tak dobrze, jak się spodziewałem, bo już pod koniec, tuż przed wyjściem gry, troszeczkę powiem, złapałem się troszeczkę na ten hype, tak? Już nie myślałem, że to będzie kolejna inkwizycja, natomiast czego mi brakuje, to właśnie tej eksploracji. No bo tak, mamy eksplorację, mamy te sześć planet, natomiast nie ma takiego, nie mam poczucia, mam poczucie, równie dobrze to mogłoby się dziać w naszej rodzimej galaktyce. Nie mam poczucia, że odkrywam nową galaktykę, że odkrywam nowe formy życia, że odkry... nie mówię koniecznie nawet o jakichś inteligentnych formach życia, tak? Brakuje mi te, tego takiego, chociażby przez pierwsze kilka godzin gry, tego klimatu wejścia w nieznane. Tam po prostu jesteś w swoim otoczeniu.
Zresztą jest tak fa- fajnie pokazane, że jest tak dużo w ogóle tych systemów i jest tyle planet, ale tak bardzo irytujący proces przechodzenia z planety na planetę jest.
Nawet skrzynki są z poprzednich części.
Że najlepiej sobie odpalić coś innego na komputerze i tak mimochodem sobie tam skanować te wszystkie planety, bo choć niby coś tam znajdujemy, to tak naprawdę niedużo jest tych materiałów i artefaktów, więc
BioWare nigdy przede wszystkim nie znalazło metody na zastąpienie Mako po pierwszej części. Najpierw Mako miał zastąpić skanowanie tych planet takie jak w dwójce, to po prostu był, no nie dało się tego przeżyć. Potem w trójce był ten taki mm, radar jakby, no ten, ten, ten sonar, który się wysyłał w poszczególnych układach, całe układy skanując, też było to nudne piekielnie. I teraz, kiedy spodziewałem się, już porzucą to, no bo wraca Mako jako nomad, tak? Pomyślałem sobie, no dobra, no to może znowu będziemy zwiedzać jakieś nawet puste, no dobra, ale żeby sobie pojeździć planety. No nie, niestety.
no masz pustą planetę Eos, chyba jedną z najbardziej pustych.
No, teraz jest najgorszy moim zdaniem, no, faktycznie.
No dobra. To są te Hinterlandsy.
Ale jak tam dalej się zapuścisz, to, to coś tam można ciekawego znaleźć. Dobrze, przejdźmy już do pierwszych tematów. Mamy trzy tematy na dzisiaj, ale ja sobie jeszcze przypomniałem o jednej rzeczy, o tej takiej małej awanturze na naszym polskim y, podwórku, bo MediaMarkt y, zdradził, kiedy wychodzi Red Dead Redemption dwa. Podali, że trzeciego października. Y, później ktoś chyba napisał y, do nich C D Action, czy potwierdzają to?
C D Action, tak napisało.
Oni to potwierdzili.
I tak, powiedzieli, że mają to info od dystrybu- dystrybutora polskiego.
Tak, czyli od Cenegi.
Mhm.
Później zmienili nagle wersję, że wyjdzie w tym roku i zmienili datę na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, a później w ogóle
Tak, i że to błąd. Mhm.
Odwołali.
odwołali się od tego wszystkiego.
Więc moim zdaniem to wyjdzie trzeciego października, nie? Już moim zdaniem, ale
Wyjdzie. Na pewno.
Znaczy, tu nie ma chyba wątpliwości. Gdyby to było na zasadzie, wiecie co, zostawiliby to po prostu.
bardzo fajnie, że tak szybko.
Myślę, że wydawca po prostu by to zostawił.
Tak, i nie byłoby komentarzy, ludzie by się domyślali po prostu, o, to pewnie spekulacja sklepu, nie?
Mhm.
A tak...
Przecież tak się, tak można jeszcze dopromować grę. Swoją drogą, a propos takiego promowania gry, taka szybka dygresja, bo y, będziemy mówić o Destiny.
No będziemy.
E, pojawił się, pojawiła się ta grafika, tak? Jedna, jedyna.
A co nam spoilujesz tematy?
No tak, no to już, już za chwilę, już za chwilę będziemy mówić o Destiny, tylko dokończę o tym Red Dead Redemption. Czy wiesz może, czy w zagranicznych serwisach rozpisują się, że to w Polsce takie rzeczy, rewelacje?
Nie, nie, bo widziałem na Reddicie ktoś umieścił to, ale wszyscy komentują w stylu, um, no, że to sklepy często zdradzają daty i to nie jest prawdziwe i nikt nie zwraca właśnie uwagi na fakt, że um, jakby sklep wziął informację i, i powiedział przedstawiciel sklepu, że wzięli informację od dystrybutora i tego nigdzie nie widziałem za granicą, więc no cóż.
A na Forczanie śmieją się z polskiego P K B na te info, więc...
No dobra, tak więc może już przejdźmy do pierwszego tematu i okej, już wspomniałeś o Destiny, tak więc Destiny dwa. Yy, okazuje się, że gra yy, pojawi się chyba w Polsce, w ogóle w polskiej wersji językowej. Jedynka była w polskiej wersji, bo już mi wypadło to z głowy.
Nie, nie było w polskiej wersji jedynki, nie wydaje mi się.
I też nie wiem, nic nie, nie, nie słyszałem jeszcze o polskiej wersji dwójki. Do, w, w każdym razie potwierdziło się, że, potwierdziło się, że gra powstaje, bo Bungie umieściło obrazek z logo Destiny dwa na, na swoim Twitterze i tyle właściwie, jeżeli chodzi o zapowiedź. Przy czym to wiadomo było, że gra istnieje, bo już też tam w jakiejś konferencji z inwestorami Activision o tym mówiło i też Bungie jakiś czas temu na blogu pisało o tym, że nie przeniesiemy bohaterów do dwójki, więc to było takie, jak wszyscy wiedzieli, że powstaje dwójka. Na tej grafice nic nie widać, poza tym, że płonie jakieś miasto. To jest pewnie ziemia ogólnie, to wszystko, co jest pod wieżą.
Czy to jest to ostatnie miasto, co zostało po Destiny?
Tak, tak.
Także...
I, i też i podejrzewam, że ten, ta kula w tle to jest Traveler, ale ten jakby, jakby to powiedzieć, bo są w ogóle dwa Travelery, te kule takie wielkie w świecie Destiny, jeżeli graliście.
Graliśmy.
I jakby są, były takie podejrzenia graczy, że w tej ciemności całej, tej sile, która tam nadchodzi z daleka, jest właśnie drugi mroczny Traveler i on, on jakoś sprowadzi kłopoty na ziemię, więc to chyba coś w tym stylu będzie.
Przy czym gra, okazało się później, że to zdjęli. Gra, po prostu grafika, którą e, wrzucili na media społecznościowe, e, miała e, chmurę dymu, która była bardzo ostra i ona się wydawała kulą. E, sprostowali to, więc i tutaj, tutaj mnie to dziwi, bo tak jakby zrezygnowali z darmowego mm, rozgłosu, no bo tak naprawdę nic na tym etapie, kiedy jeszcze nic nie wiemy o tej grze, nie nakręcałoby dyskusji tak jak jakaś teoria spiskowa porządna.
No tak, ale spekulacje i tak są. Ale właśnie, bo nie mamy co za dużo mówić, bo nic nie wiemy o tej grze oficjalnie.
Wiadomo, że będzie beta, bo na przykład jest pla- plakat, pojawił się.
To wiadomo z plakatów. A to, no, beta, wow. To wi- wiadomo.
Przecieki mówiły, że ósmego września ma zadebiutować Destiny dwa.
Tak, tak. I to jest prawdopodobne, bo jedynka też była we wrześniu. I też muszą mieć odstęp jakby między Call of Duty, nie? Bo nie chcą sobie pewnie tam sabotować sprzedaży. Um, no i co?
No i P C pewnie, PlayStation.
I będzie na P C, to potwierdził już dziennikarz z Kotaku, który tam zawsze likował rzeczy związane z Destiny. Um, no to ja, ja chcę powiedzieć, że tak, skoro to już się pod, jakby spełni się moje jedno oczekiwanie, że będzie na P C, nie?
Mhm.
Więc będę mógł grać w końcu, bo mi się Destiny bardzo podoba, bo to uniwersum mi się podoba. I kupiłem sobie The Taken King, przeszedłem całą kampanię i tak chciałem sobie wrócić, ale jednak sterowanie na padzie jest tak koszmarne dla mnie, jeszcze na konsolach jest strasznie małe pole widzenia, co mi bardzo przeszkadzało, nie wiem czemu.
O Jezu.
Nie zawsze mi to przeszkadza. No, ale nie mogłem się cieszyć w ogóle grą przez to, że, że grałem na padzie, mm, więc to już się cieszę. I teraz tak sobie myślę, co mogłoby Destiny dwa pożyczyć od The Division, bo The Division miało fajne, bardzo, bardzo fajnych parę motywów, których nie było w Destiny pierwszym, na przykład to, że w każdym momencie mogłeś wcisnąć sobie przycisk, żeby znaleźć graczy do gry, nie, nie, nie tylko jak byłeś w mieście. To mam nadzieję, że będzie w dwójce. Mam nadzieję, że będzie też kustomizacja wyglądu, niezależna od statystyk, co też mi się bardzo podobało w Division. Um, no jeszcze by się przydała strefa P V P jakaś, to też coś na wzór The Division.
I ogólnie chyba więcej lokacji do zwiedzenia, bo...
Może większe lokacje, nie więcej, bo szczerze mówiąc ja bym wolał większe.
Okej, no to mogło być i tyle, ile było, ale żeby były właśnie większe, bo to jakby bardzo ograniczało, kiedy już się ograło ten wątek główny, powiedzmy, i nie chciało się bawić w te rajdy i tak dalej, to ta gra nie oferowała nic i w sumie ona była krótka, bo około chyba dziesięć godzin schodziło się, albo dwunastu na przejście tego.
No nie wiem, bo ja grałem w te wszystkie dodatki naraz, więc ja mam inne trochę... Yy...
Ja bez dodatków grałem, bez tego ostatniego dodatku. I zobaczymy jak, ale to też była kwestia tego, że Destiny pierwsze wychodziło jeszcze na stare konsole. To było duże ograniczenie, bo pamiętam, że grałem na PlayStation trzy, później dopiero się przesiadłem na PlayStation cztery z Destiny pierwszym.
Tak. Mhm.
E, tak więc teraz może być lepiej, te światy mogą być bardziej otwarte.
No i żeby było też dzięki temu, że będzie bardziej zróżnicowane te lokacje, żeby były, czy tam większe, żeby nie było takiego wracania w te same miejsca, bo jednak nawet w wątku fabularnym mieliśmy misje czasem, które nas jakby prowadziły w te same lokacje, w których już byliśmy, co było trochę przesadą, ale to ja wierzę, że to były ograniczenia właśnie powodowane Xboxem trzysta sześćdziesiąt i P S trzy.
No tak.
Teraz tego nie będzie, więc tylko lepiej, nie?
E, czekam na wasze komentarze, bo tak naprawdę więcej dywagacji na temat niewiadomych chyba nie ma sensu tutaj prowadzić, a my przejdziemy teraz do następnego tematu, który jest równie gorącym tematem, czyli Call of Duty i druga wojna światowa. Chyba muszę jakby przekierować wszystko do ciebie, bo tu podobno całe rewelacje na temat Call of Duty World at War dwa, tak? Nie, przepraszam.
Tak? Tak? A co? Nie? Co?
Jest od, od Eurogamera podobno, prosto, brytyjskiego.
<clears throat> To znaczy nie, bo na początku wyciekły same grafiki, okładka i jakiś tam oficjalny art. Nie, nie pamiętam od kogo, szczerze mówiąc, to wyciekło, ale w każdym razie pojawiło się chyba jakiś dziennikarz, który tam zajmował się też wcześniej wyciekami z Call of Duty i on chyba ujawnił w ogóle Infinite Warfare. W każdym razie on opublikował na swoim Twitterze, czy tam na stronie grafiki, że Call of Duty World War dwa już
Właśnie, ja powiedziałem World at War,
World at War, no tak.
podobne, nie?
ale to też może być i że to jest dwójka, czyli tak jakby kolejna część.
No w sumie pasuje, nie?
Może być też.
Pasuje, bo skrót pra-, prawie, prawie taki sam. Natomiast Eurogamer brytyjski potwierdził u własnych źródeł, że faktycznie taka gra powstaje i tak się nazywa, bo niektórzy też mieli takie podejrzenia, że może będzie wydany po prostu remaster dwóch pierwszych Call of Duty, tak to nazwą, World, World War dwa, ale okazuje się, że nie, że to będzie nowa zupełnie gra, nad którą pracuje Sledgehammer Games, czyli goście od Advanced Warfare, czyli to był kod, w którym kampania była całkiem niezła, chociaż mi się bardziej podobała ta z Infinite.
Chyba mimo, że trzy lata temu wyszło, wyszedł Advanced Warfare, to chyba jest najładniejszym z tych wszystkich Call of Duty nawet, bym
Skok graficzny przede wszystkim tam był, więc się znają.
No, no, wyglądał bardzo ładnie, to fakt.
powiedział. Jeśli chodzi o samą grę, ja jestem trochę zaskoczony, bo dużo było informacji, że jednak yy, będą te rejony azjatyckie, prawda?
Jakiś Wietnam, Kambodża, coś takiego.
Ta, tak, Tajwan i tak dalej.
Mhm.
A z tych grafik wynika, że jednak powraca Normandia. W ogóle tak jak szeregowiec Ryan Wzięte są screenshoty i wwalone na to pudełko.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Znaczy bardzo dobrze.
To też w sumie, bo jakiś chyba miesiąc temu tam ktoś z tego koda wrzucił na Twittera e, tak, Colta tysiąc dziewięćset jedenaście, że i tylko też ludzie się śmiali, ja pewnie dadzą nie w Infinite Warfare, czy tam w jakimś futurystycznym jako dodatkową broń.
Broń.
No, ale to
To Mateusz wtedy przecież dywagował, że to może być osiemdziesiąt lat w temu.
No,
coś tak, no w sumie to możliwe by było.
no nie, bo przecież Colta dziewięćset jedenaście to się produkowało chyba nawet do
Z, z nimi wszystko.
No.
I był używany dużo.
teraz prawie.
W każdym razie, no. I to tyle oficjalnych <laughs> informacji, nie? Bo nic praktycznie nie wiadomo. Ma jakieś oczekiwania macie?
Przede wszystkim myślę, że zmieniał tytuł.
Nie, nie sądzę.
Nie, nie.
Czujecie, jakie to jest, jakie to byłoby takie...
W W W, to jakbyś kupił sobie tego ten
Mm.
A, a Battlefield jeden?
wedla batonika.
A Battlefield jeden, <laughs> przepraszam bardzo, też... Na...
Dobra, Battlefield jeden też, też do, dorzucił do pieca, ale,
Xbox One.
No właśnie, więc
<laughs>
ale, ale World War dwa, tak po prostu?
tytuł to jest zawsze taka kwestia... No czemu nie?
Hej, patrzcie, chcieliście? Macie! I tam będzie wszystko do kwadratu, co chcieliście.
Battlefield był na przykład, wiesz, Battlefield Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, nie? Też data po prostu związana z wojną, więc czemu nie? Mi to nie przeszkadza. Ja tylko mam nadzieję, że tego za bardzo nie potną na, na fronty, bo po prostu chcę mieć w podstawowej grze różne jakby lokacje, nie?
Takie...
Żeby tam najlepiej jakby tam dopakowali trochę Normandii, trochę Pacyfiku.
Ale właśnie też...
Może coś a la kampania w dwójce, pamiętacie, to była bardzo długa kampania, które, w której sterowaliśmy nawet czterema postaciami, jeśli się nie mylę.
No tak, i była Afryka, i była Europa.
Każda z nich miała kompletną historię.
Mhm.
Ale też z drugiej strony nie chciałbym, żeby to były ciągle te klisze, czyli Normandia, yy, później Al Alamein, yy, później yy, Midway, później, nie wiem, Pearl Harbor.
Tylko jaką kliszą jest, tylko jaką kliszą jest Normandia, skoro nie było jej w żadnej grze od ilu?
No nie, no była w Call of Duty dwa, nie?
piętnastu, dwunastu, piętnastu?
No tak, ale też ja też chcę, jakby już parę razy to mówiłem w różnych miejscach, że
To dawno temu.
No nikt nie pamięta jeszcze, nie?
bardzo dużo, nie, nie, nawet nie chodzi o to, że nie pamiętam, mnóstwo graczy, którzy grają w koda, nie grali nawet, podejrzewam, w te pierwsze, nie, bo są, właśnie, albo i nie żyli, nie, bo tak naprawdę w którym się ukazała dwójka, dwa tysiące piąty chyba?
Bo jeszcze nie żyli wtedy. Tak, tak, tak.
Druga część, więc dwanaście lat temu, nie, więc jak najbardziej myślę, że muszą nawet powtórzyć.
Dwunastolatek <laughs> może zagrać, nie?
No właśnie, ale chodzi o to, że muszą powtórzyć te takie ikoniczne miejsca, chociaż w paru misjach. A potem jakby tych misji zawsze jest tam kilkanaście, więc mają pole do popisu, jeżeli chodzi o inne miejsca.
Przede wszystkim to teraz jest świeże, tak naprawdę.
No właśnie.
Tak, tak dziwacznie się złożyło, że to na to, bo kiedyś narzekano na to, pamiętam, że jak dwójka wychodziła, tam co prawda była Normandia, ale nie było żadnej plaży, tylko mieliśmy klify, tak, i wszyscy mówili, że to takie rewolucyjne, że zrywamy z kliszami, a te, potem już nigdy nikt nie zrobił żadnej gry, w której był, była Normandia,
Było wspinanie się po klifie, tak.
Nie wiem.
przynajmniej dużej gry.
Ja jestem kupiony po prostu za to, że w końcu <laughs> robią to, co, to, co chciałem, żeby zrobili.
No, tak, ja... ja...
No ja poczekam do filmów, ale Call of Duty no co roku ma jakąś tą jakość, jest warte swojej ceny.
Tak, tak, szczególnie, że, szczególnie, że teraz multi będzie dobre, podejrzewam, bo yy, jakby w Infinite Warfare strasznie mi się nie podobało, w Black Ops trzy podobało mi się, ale też nie grałem zbyt dużo, bo jednak Jakby wydaje mi się, że ma, mają potencjał na lepsze mapy, bo ta wertykalność map nie zawsze sobie radzą z tym twórcy, jak są te jetpacki. To wszystko jest takie mecze są bardzo chaotyczne przez to w tych kodach nowych z jetpackami. Natomiast tutaj jest szansa na takie troszkę stonowanie rozgrywki i mam nadzieję, że nie będzie więcej gadżetów i akcesoriów niż było w World at War, bo tam już trochę tego dowalili, jak na drugą wojnę za dużo, ale już mam nadzieję, że tej granicy nie przekroczą, nie? Żeby, że wiecie o co chodzi, nie?
Niech się uczą od Battlefielda pierwszego, gdzie masz tylko praktycznie bronię i nic z nimi nie możesz zrobić.
No w sumie czemu nie? Nie
Masz trzy wersje każdej broni, bardziej z bliska, bardziej zwykłą i taką ala snajperską i tyle możesz zrobić.
Uważajcie, bo jeszcze się okaże, że mamy linkę, którą rzucamy i się wspinamy po lokacji.
Zobaczymy. No i ten.
No, w Normandii.
Obstawiam, obstawiam, przypomnij sobie po premierze, obstawiam, że D L C do tej gry to będą zremasterowane mapy z jedynki i dwójki.
O, z jedynki
Wie...
I, a za to bym, z dwójki bym zapłacił za to.
jakby były.
Jestem pewien. Ja z jedynki...
Zresztą w dwójce były mapy z jedynki, to <laughs> wiemy.
Mi się, mi się zawsze jedynka bardziej podobała.
No.
Carentan na przykład, ta mapa do dziś pamiętam.
Oj, oj.
Albo ta...
Nie, dwójka to dla mnie był ten moment, kiedy oni naprawdę zaczęli robić
A widzisz.
I ta taka rosyjska, taka
ten.
Ta z domem, Dom Pawłowa chyba to się nazywało.
z, dom, z domami.
Tak, to też było świetne.
O, świet, świetnie.
No Boże. Most...
Karentan, Karentan było też w dwójce później przeniesione.
Był w dwójce i było jeszcze przeniesione do, do
Było, było, było.
A, do czwórki, a to jest, to jest tam, tam yy, nawet świąteczną zrobili wersję z tym chyba, bo to z helikopterem była w czwórce.
czwórki, potem było net... Tak, tak, coś takiego było.
No, no to jest taka mapka, co się tam przenosi, no.
Ach, nostalgia. Aż bym zagrał i teraz. Dobrze, panowie, to i czekamy na komentarze naszych y, słuchaczy, a my przechodzimy teraz już do ostatniego tematu, który będzie związany ze StarCraftem Remastered.
Blizzard zapowiedział grę, czy raczej zestaw StarCraft Remastered, w skład którego wejdzie nie tylko pierwszy StarCraft, ale też dodatek Brood War, czyli najlepsze, co świat StarCrafta jakby nam zaoferował. I co ciekawe, bo ucięło nam plusa w zeszłym tygodniu i o tym chcieliśmy mówić, ale w każdym razie się zastanawialiśmy, czy to będzie, bo wcześniej przed zapowiedzią były plotki, przecieki i tak się zastanawialiśmy, czy to będzie na silniku dwójki i bardziej się właśnie skłoniliśmy ku tego, że to jednak będzie przeniesione właśnie na silnik nowej gry i że będzie w Battle kropka necie w tym launcherze Blizzarda po prostu nowa zakładka, czy to będzie jako dodatek do w ogóle StarCrafta dwa. Natomiast całkiem pozytywne, przynajmniej jak dla mnie, zaskoczenie, no to będzie po prostu zremasterowana tak yy, normalnie, powiedzmy, pierwsza część gry, czyli absolutnie nie zostanie zmieniona rozgrywka, tylko zostanie podbita rozdzielczość i zostaną też nagrane filmiki w tysiąc osiemdziesiąt p, nowy voiceover, yy, znaczy nagrany na nowo i ścieżka dźwiękowa też nagrana na nowo.
szesnaście na dziewięć.
Wow, <laughs> szesnaście, rozdzielczość szesnaście na dziewięć, no w sumie też.
No bo tym się, wiesz, szczycą.
No i przede wszystkim mnie bardzo jara to, że będzie można w końcu zoomować, znaczy widok oddalać bardzo w StarCrafcie.
Jedna rzecz, która, na którą ja bym zwrócił uwagę, to że y, takie posunięcie ze strony Blizzarda może być pewnym badaniem terenu, no bo wiadomo, koszt zrobienia y, takiego, tego typu remastera, no nie będzie duży, tak? To jest na tym samym silniku, no dadzą nowe, nowsze tekst, znaczy nie wiem, czy tam tekstury nawet będą, pewna rozdzielczość na pewno lepsza, języki, tak, ale, ale no koszt produkcji na pewno nie będzie jakiś gigantyczny i być może jeżeli to zyska troszeczkę popularność, bo trzeba pamiętać, że ten pierwszy StarCraft miał jednak troszeczkę inny tempo rozgrywki niż drugi, w ogóle inną rozgrywkę całą, troszeczkę bardziej klasyczną.
Języki, polski język będzie.
No jeżeli to się, jeżeli to się przyjmie, to może, może wreszcie ten, nie wiem, Warcraft trzy.
Ogólnie jest tak, że darmowa wersja się pojawi w przeciągu miesiąca, w która będzie miała tylko ulepszony matchmaking i jakieś pierdoły, a w lecie pojawi się ulepszona całkiem wersja z tą grafiką i innymi bajerami.
Yy... Tak, pod koniec kwietnia. Tak, remaster ukaże się latem, natomiast teraz już chyba bodajże nawet jest dostępny oryginał. Za darmo możecie ściągnąć oryginał z Brood War i co ciekawe, będzie można grać online, mając oryginał z ludźmi, którzy kupią remastera, więc będzie więcej graczy, jeżeli ktoś nie będzie chciał kupić remastera, tylko zupełnie grać, nie wiem, na, na monitorze C R T w StarCrafta starego. Fajna rzecz. Moim zdaniem też bardzo się cieszę, że gracze, którzy nie, nie znali pierwszego StarCrafta, grali w dwójkę, poznają lepszą historię niż w StarCrafcie dwa, bo była fabuła lepsza w podstawowym StarCrafcie, szczególnie w Brood War. I wątek w ogóle Kerrigan i Raynora był bardzo fajnie poprowadzony. Nie, to nie była taka klisza jak z komedii romantycznej.
Tak, powiedzieliśmy, że to była zbrodnia przeciwko ludzkości, co się wydarzyło z Kerrigan w dwójce.
Tak, troszeczkę. W ogóle ja nie znam, nie znam fanów StarCrafta, którym się podoba historia tak naprawdę w dwójce. Ten wątek przynajmniej, ale też to jest ciekawe posunięcie, posunięcie z punktu widzenia e-sportu, bo jednak StarCraft dwa cały czas tam ma jakieś turnieje, ale jednak niestety wydaje mi się, że umiera ta scena powoli i to jest takie ciekawe z perspektywy takiej, czy teraz progracze się przerzucą trochę na ten remaster i czy zobaczymy, znaczy na pewno zobaczymy jakieś turnieje, to jest moim zdaniem pewniak. Tylko ciekaw jestem, czy Blizzard też będzie na to wykładał kasę, żeby robić te turnieje z remastera.
No właśnie, bo to jest jedna rzecz. Tak naprawdę jeżeli StarCraft wygaśnie, a w najbliższym czasie nie mamy zapowiedzianych żadnych dużych strategii, poza jedną. Tak naprawdę na scenie pozostaje jedna gra, która po raz pierwszy w historii swojej serii stara się iść bardziej właśnie w e-sport, czyli Dawn of War trzy.
No niby tak, więc to będzie ciekawe, ciekawe będzie to obserwować, że tak powiem.
Ja tu właśnie wyczytałem, że między innymi będzie system powtórek do tej wersji dodany, więc to już takie bardziej e-sportowe rzeczy.
Um, no, więc, więc bardzo fajna rzecz. A jeżeli chodzi o rozgrywkę, tak jak powiedziałem już, że będzie zupełnie niezmieniona, chyba powiedziałem.
Tak, tak.
Więc to jest też to jest fajna rzecz, bo jakby właśnie to jest też chyba taki ukłon w, w stronę tych graczy profesjonalnych, którzy nie ukrywali wielu z nich, że wolą Brood War i że do dziś tam pogrywają w wolnych chwilach, zamiast trenować StarCrafta dwa, więc e, ciekaw jestem, jak ta sytuacja się rozwinie. Um, I też e, bardzo chętnie ukończę kampanię jeszcze raz. E, I w podstawce, i, i w Brood War. Nie wiem, czy <laughs> będę grał w multi, bo nigdy nie byłem dobry w tym klasycznym StarCrafcie w multiplayerze. Ledwo co się nauczyłem grać w dwójkę. A to jest jednak trudniejsza gra, oryginał.
Możemy zagrać przeciwko Pawłowi. On nie ma chyba, on nie gra na komputerze, więc spokojnie damy radę.
Faktycznie, no to powinni, powinniśmy sobie poradzić.
Tylko że dwóch na jednego będziemy musieli.
No dobrze, panowie. E, tak więc jeśli ktoś, kto nas słucha, zagrywa się jeszcze w StarCrafta, to niech powie, jak są, jak on widzi tą całą kwestię um, odnawiania oryginalnego StarCrafta. No a to był dwieście trzydziesty ósmy odcinek G N M plus i razem z wami byli
Mateusz Zdanowicz.
I Paweł Stachyra.
i Mateusz Widut. Do usłyszenia, cześć za tydzień.